Kajaka to wygląda inaczej, nie?
No.
Tutaj wygląda, że a, tu, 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 a jak płyniesz, to wcale tak ta droga się gubi, nie?
A, tutaj objętość plan, nie? Kolorowo jest.
To witam na <laughs> wiosennym spływie kajakowym na Dunajcu.
Przywitanie wiosny w końcu.
Na powitaniu wiosny z Turtrekiem. Jesteśmy w Waksmundzie, nad rzeką Dunajec. Poniżej tutaj jest taka mała elektrownia wodna. Przed nami jakieś 12 km rzeki.
Wiesz, albo tam między tamten duży i ten, no ewentualnie tutaj, nie?
No.
Tam jest szerzej, tylko że jest szybciej, nie?
Tam jest szerzej, tylko szybciej.
Dobra, tylko z tego tu bliżej, na co potem wpadam.
Wiecie, poza tym, a tak jak mówię, z kajaka to wygląda inaczej, nie?
No.
Tutaj wygląda, że a tu, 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 a jak płyniesz, to wcale tak ta droga się gubi, nie widać tej drogi.
Tak, tutaj obierzesz plan, nie? Kolorowo jest.
I koniec wiosny. Wpłynęliśmy na Jezioro Czorsztyńskie. Leci sobie śnieg z gradzikiem. Koniec postoju. 15 minut przy brzegu. I zima zamienia się w piękną, prawie letnią pogodę. Nieśpiesznie zmierzamy do mety.
Płyniemy tutaj stąd do Krościenka, czyli jakieś 22 km. Zrobimy sobie postój pierwszy tutaj w Sromowcach Niżnych, bo tam sobie zaopatrzymy się w bilety wstępu do parku. Ewentualnie możemy w Szczawnicy się zatrzymać na jakiś posiłek, tam jest fajny knajpa przy końcowej stacji, jeżeli mamy ochotę. <laughs> Dobra, to zasuwamy.
Oj!
Nie wiedziałem, że taki płytko tu jest.
Co?
Nie wiedziałem, że takie płytko tu jest.
Ja nie wiedziałem, że ona tędy popłynie. No nie dopłynę, bo tu jest za płytko.
Jakiś Szuwarek musi zaliczyć kamienie, nie?
No widzę, żeście się zamienili rolami.
A to jest Janosikowy skok. Jak dobrze pamiętam. Najwęższe miejsce.